Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie i dzisiaj zapraszam na taki skromny teścik kilku nowości, które nagromadziły mi się w ostatnim czasie i których nie ukrywam, jestem bardzo ciekawa. Także dzisiaj na tapet weźmiemy między innymi nową paletę BPerfect Carnival w odsłonie The Antidote i pff, nie ukrywam, kolorystyka tej palety dosyć mocno mnie zaskoczyła, bo nie są to kolory, które kojarzą mi się z tą marką. Mamy tutaj pełną paletę odcieni zgniłych liści, tak bym to określiła najprościej. To są właśnie takie przybrudzone, mm, zgniłe kolory, e, które mi osobiście nie do końca pasują, bo tak jak wiecie, ja mam karnację bardzo jasną, wręcz różową, chłodną, także no, nie za bardzo lubię się z takimi zgniłymi, pomarańczowymi i zielonkawymi, oliwkowymi tonami, ale zdaję sobie sprawę z tego, że nie żyję na tej planecie sama i że są też osoby o cieplejszej karnacji albo na przykład rude, którym tego typu kolory będą świetnie pasowały. W każdym razie jestem ciekawa jakości cieni w tej palecie, także dzisiaj sobie to zbadamy. Przetestujemy też dzisiaj kilka nowości drogeryjnych, na przykład Eveline Diamond Highlighter w odcieniu zero jeden Sparkle, który przyciągnął moją uwagę w drogerii. Mam też dwa pudry pod oczy, ryżowy i jęczmienny z Ecocery. Boję się ich trochę, bo te nazwy raczej sugerują pudry matujące. I puder ryżowy nie do końca idzie w parze z przestrzenią pod okiem i jęczmienny. Zobaczymy. W każdym razie jestem ciekawa, jak mi się sprawdzą. No i słuchajcie, potestuję sobie kilka produktów. To już nie są takie super nowości, ale dla mnie kontakt z tą marką, no, wcześniej był dosyć ograniczony, tak bym to określiła. Także dzisiaj potestuję sobie markę Clinique, ich kolorówkę, bo o ile pielęgnację trochę znam, o tyle kolorówki już nie za bardzo, a mają i bronzery, i pudry, i podkłady, maskary, eyelinery, także część z tych kosmetyków dzisiaj również przetestuję. Jeżeli jesteście ciekawi, co z tego powstanie, to koniecznie ze mną zostańcie, zaczynamy. Jeśli chodzi o bazę, to jest nią dzisiaj, jak możecie się domyślać, pielęgnacja, bo się tak świecę. Mam na sobie Emu żel z Basic Lab oraz krem z retinolem roślinnym z Koi. Także to są te dwa produkty, no i oczywiście krem pod oczy. Mam taką solidną dawkę tej pielęgnacji, dlatego że wprowadziłam retinol i troszkę zaczynam widzieć już, dostrzegać takie, wiecie, pierwsze łuszczące się skórki. Tak może być po wprowadzeniu retinolu. Muszę po prostu skórę nieco przyzwyczaić. Także zacznę od razu od podkładu. Użyję Clinique Even Better Makeup S P F piętnaście. To jest ten gagatek, o którym słyszałam, widziałam, że się przewija gdzieś w internetach, ale nigdy nie używałam. Dostałam go w kolorze w paczce P R-owej C N dziesięć Alabaster. Boję się, że będzie dla mnie troszeczkę zbyt ciemny, ale ma różowe tony, także może tym się wybroni. Gdybym ja kupowała sobie ten podkład, to pewnie wzięłabym ciut jaśniejszy odcień, ale myślę, że nie będzie dramatu, on się dopasuje, to nie jest zły kolor, o ile nie ściemnieje. Będą z tego ludzie, myślę.
Jeżeli macie jakieś polecenia właśnie z tej marki, to dajcie mi znać, bo dla mnie to jest taka dosyć makijażowa nowość, bo wcześniej nie miałam z nią zbyt dużej styczności. To jest podkład o takim dosyć lekkim kryciu, trochę kojarzący mi się już na starcie z Healthy Mix, bo ma takie nawilżające, miękkie wykończenie. Są też, widziałam inne odmiany tego podkładu Even Better. Jest jakaś chyba właśnie wersja serum. Dajcie mi znać, jeżeli macie, co o niej myślicie i w ogóle e, jaki jeszcze podkład czy inny produkt Clinique mi polecacie przetestować. Wykończenie naprawdę bardzo ładne, nawilżające. Moja skóra nie ma poczucia dyskomfortu. Nie zapowiada się też, żeby ten podkład miał zastygać. Krycie ma średnie i podoba mi się to, jak leży na twarzy, bo właśnie nie leży, tylko <laughs> fajnie się w skórę wtapia. Użyję teraz korektora, również z serii Even Better od Clinique All Over Concealer and Eraser. I mam dwa kolory, C N dziesięć Alabaster i W N zero jeden. Sprawdźmy, słuchajcie, najpierw odcień W N zero jeden. O tak, to będzie mój kolor, także od razu go sobie nakładam. Ojej, on ma też takie nawilżające wykończenie, totalnie niesuche. Bardzo ładnie się układa pod okiem i przynajmniej bez pudru wygląda bardzo świeżo. Bardzo milusi korektor. Pięknie się też scala z tym podkładem. Nie ma właściwości raczej zastygających, ale ładnie kryje i ma właśnie takie kremowe wykończenie, bardzo upiększające. Wykonturuję sobie nim trochę twarz, to znaczy rozjaśnię te przestrzenie, które powinny być nieco jaśniejsze, ale przez podkład nie są. No bardzo mi się to połączenie podoba, naprawdę. Ok, kochani, rozprostowałam korektor pod oczami, więc przejdziemy teraz do pudrów i zdaję sobie sprawę z tego, że robię trochę głupotę, bo testuję jednocześnie nowy korektor i nowe pudry, także nie będę wiedziała, co się nie zgrywa, ale korektor naprawdę bardzo ładnie wygląda, więc sądzę, że przypudrowany odpowiednim pudrem byłby idealny, ale oczywiście nie omieszkam Wam zupdate'ować po czasie, jak mi się sprawdza ten korektor w połączeniu ze sprawdzonymi pudrami typu, wiecie, Puff Cloud, Paese. Dzisiaj przetestujemy ten jęczmienny oraz ryżowy. Zacznijmy od ryżowego. Ryżowy, słuchajcie, ma jakąś taką drobinkę i taki lekko beżowo-brzoskwiniowy odcień, ale bardzo subtelnie. Jęczmienny zaś jest pudrem jaśniejszym i wydaje mi się bardziej wygładzającym, mocniej zmielonym i raczej takim satynowo-matowym, nie widzę w nim drobinek. Także zacznę sobie od tego ryżowego z drobinkami. Ojej, on ma bardzo mocne te drobiny. Normalnie brokat. What? To jest, słuchajcie, po prostu złoty rozświetlacz. I jeszcze przyciemnia, a właściwie zarzuca. I wygląda jednocześnie sucho. <laughs> Masakra! Masakra. No powiem Wam tak, kogoś przy produkcji tego pudru po prostu poniosło, bo no wygląda fatalnie, wygląda sucho i jednocześnie przebija ta drobina, po prostu wygląda jak rozświetlacz na takiej suchej bazie. No nie wygląda to atrakcyjnie, ale sprawdźmy, jak działa ten drugi. Ojej, on jest z kolei właśnie taki ściągający, suchy. Jest mocniej zmielony, ale jednocześnie po prostu daje pod okiem mat. Daje matujące wykończenie, ale nie jest tak lekki jak chmurka, jak Paese Puff Cloud. Tylko mimo wszystko mam wrażenie, że delikatnie tę przestrzeń obciąża i zasusza. Gdybym miała jednak wybrać już na tym etapie któryś z tych pudrów, to zdecydowanie lepiej wygląda ten jęczmienny. Ryżowy to jest po prostu nieporozumienie, naprawdę. A jeśli chodzi o puder do całej twarzy, to użyję dzisiaj propozycji prasowanej Clinique Almost Powder Makeup w kolorze zero jeden Fair. I jest to odcień faktycznie dosyć jasny, delikatnie żółty. Mam nadzieję, że na twarzy wypadnie neutralnie. Mamy tutaj dołączoną do zestawu gąbeczkę. Nie wiem, czy będę jej używać. Myślę, że zacznę od pędzla. Gąbeczka dałaby mi mocniejsze krycie, ale ja dzisiaj takiego nie potrzebuję, a też nie potrzebuję mojej buzi obciążać pudrem, bo no, jest troszeczkę sucha. Ojej, ale ten puder, powiem Wam, ładnie delikatnie kryje, ale też bardzo ładnie wygładza. Nie jest żółty, nie zarzuca mnie. Delikatnie nawet powiedziałabym, że rozjaśnia ten makijaż, te takie właśnie wybijające się ciemniejsze tony podkładu. Naprawdę w odczuciu jest bardzo leciutki, mimo tego, że jest to puder prasowany z pigmentem. No to oko, powiem Wam, ta przestrzeń pod okiem jest po prostu pomarańczowo-złota. I <laughs> no nie mogę na to patrzeć. Ja sobie już ją delikatnie wyrównam tym pudrem z Clinique, co by móc patrzeć na siebie w trakcie dzisiejszego testu. Zdejmuje błysk z cery, ale pozostawia taką właśnie satynową powłoczkę. Bardzo ładnie to wygląda. Przejdźmy już do bronzera. Boję się, że może być dla mnie zbyt ciepły i to będzie również Clinique Powder Pop Flower Bronzer. I powiem Wam, że to tłoczenie na tym bronzerze jest naprawdę imponujące. Nie chciałabym go od razu zniszczyć. Mam nadzieję, że uda mi się pozostawić go w takim stanie jak najdłużej. I też wydaje mi się, że jest to bronzer taki satynowo, lekko błyszczący. Wiecie co? Kolorem przypomina mi ten bronzer mm, mm, Maybelline, który Wam ostatnio pokazywałam, który też jest troszeczkę cieplejszy, ale ładnie dopasowuje się nawet do jasnych karnacji. I on też widzę, że ma zdolność dopasowania się do mojej bladości. Ładnie rozświetlający, ale nie drobiną, tylko właśnie miękkim wykończeniem. No bronzer bardzo mi się podoba, a bałam się, że będzie dla mnie za ciepły.
Myślę, że świetnie sprawdzi się też osobom o cerze dojrzałej i ogólnie ta linia Even Better, zarówno korektor, jak i podkład, jak i puder i teraz ten bronzer mają takie miękkie wykończenia idealne dla kobiet, osób dojrzałych. I czas, moi drodzy, na róż, również Clinique. Mam dwie propozycje, taką cieplejszą, bardziej różowo-herbacianą oraz nieco bardziej zgaszoną beżową. Pójdźmy najpierw w ten neutralny ton, ewentualnie później jeszcze nabudujemy taką różową poświatę z tego drugiego koloru, czyli użyję odcienia sto jeden Aglow. Wychodzi z niego taka troszkę ciepłota na policzku. Fajnie to się zgrywa z elementami mojej sukienki, ale myślałam, że będzie bardziej beżowy. Ok, i przejdźmy już do ostatniego elementu makijażu twarzy, czyli rozświetlacza Eveline, który no, prezentuje się w opakowaniu przynajmniej i na swatchu naprawdę spektakularnie. Uuu, wow, on jest taki dosyć drobno zmielony, jednocześnie metaliczny, bardziej metaliczny na pewno niż perłowy, ale nie ma takich dużych drobin, one są naprawdę porządnie zmielone. Jakbym miała go do czegoś przyrównać, to kojarzy mi się z Mary Lou The Balm. Dobra, moi drodzy, na powiekach mam bazę z Wibo ze współpracy ze Stysiem. Jeśli chodzi o brwi, to mam na nich mydełko z Anastazji, cienie z Anastazji Ash Brow, bo od kiedy mam ciemniejszy odrost i w ogóle przyciemnione włosy, to już ten set nie jest dla mnie za ciemny. I Brow Wiz w odcieniu Medium Brown dla delikatnego wzmocnienia końcówek. No i cóż, moi drodzy, przejdźmy już do mm, pobawienia się paletką BPerfect Carnival. Jestem naprawdę bardzo ciekawa, jak mi się sprawdzi. I myślę, że najpierw skorzystam z tego matowego beżu. Nakładam go oczywiście na przestrzeń pod łukiem brwiowym. Pigmentacja, powiedziałabym, dosyć średnia, nie za mocna, ale to dobrze, bo nie lubię, kiedy beże są przepigmentowane. I mam ochotę przejść od razu do tego cienia. To jest taki przybrudzony, ciemniejszy, pomarańczowo-brzoskwiniowy cień. No muszę Wam przyznać, że dosyć mocno sprasowany ten cień. I naprawdę muszę dosyć mocno zaorać pędzelkiem w cieniu, żeby go nabrać. To jest taki odcień przygaszonego arbuza. I trochę mam problem z roztarciem tego cienia na granicach, bo dosyć mocno się wżarł od razu w bazę. I teraz użyję tego rozbielonego pomarańczowego koloru i postaram się go nałożyć na granicy beżu i poprzedniego cienia. Dosyć mocno są sprasowane te cienie. Mam wrażenie, że trochę bardziej niż poprzednie palety. Już na tym etapie mam ochotę nałożyć jakiś błysk i myślę, że wykorzystam ten dosyć jasny, neutralny, złoty kolor.
No i faktycznie dosyć jasny. Ale powiem Wam, że chyba konsystencja tych cieni metalicznych w tej palecie jest lepsza niż w poprzednich, bo faktycznie one są bardziej masełkowe, nie są tak suche i dzięki temu błyszczą. Dolną powiekę potraktuję tym nieco bardziej różowym cieniem. No maty naprawdę mocno sprasowane. Nawet tak jak widzicie, już biorę czwartą porcję, żeby tutaj nabudować na dolnej powiece, bo wcale dużo się tego cienia na pędzel nie nakłada. I przyciemnię jeszcze dolną powiekę tym cieniem. Bardzo ładne te wiśniowo-fioletowe tony w tej palecie. Odpowiednio przygaszone, więc bardzo twarzowe. Wbrew pozorom, czego się nie spodziewałam, że ta paleta mi się kolorystycznie spodoba, ale słuchajcie, nawet ja jestem w stanie zrobić sobie fajny makijaż tymi kolorami. I teraz nałożę jeszcze ten fiolet w zewnętrznym kąciku górnej powieki. Dobra, moi drodzy, w międzyczasie wytuszowałam rzęsy, przykleiłam sztuczne, to jest model Ardell Wispy Studio Effects, przyklejony od spodu, a te niebieskie kreski, które widzicie, to jest eyeliner wodny Suva Beauty z tej serii U V. Także to by było tyle, jeśli chodzi o makijaż oka. Teraz oddalę Was od siebie i przejdziemy do makijażu ust. Jeśli chodzi o usta, to użyjemy pomadek Clinique w bardzo ładnych kolorach. Mam tutaj odcień zero siedem i zero dwa. I zacznę od tego ciemniejszego, czyli zero siedem. To też jest rodzaj pomadki miękkiej, nawilżającej. To jest połączenie właśnie balsamu z pomadką, a może inaczej, mocniej napigmentowany balsam. A na środek ust nałożę odcień zero dwa, zobaczymy, może delikatnie rozjaśni. On jest chłodniejszy i jaśniejszy. Okej, myślę, że gotowe. Ok, kochani, makijaż mogę już uznać za skończony, także podsumujmy sobie to, jak korzystało mi się z dzisiejszych kosmetyków. Jeśli chodzi o markę Clinique, bardzo spodobał mi się podkład, będę jednak musiała zakupić sobie jaśniejszy odcień, bo ten jest ciut dla mnie za ciemny, nie czuję się tak w stu procentach komfortowo. Jeśli zaś chodzi o korektor, bardzo fajna formuła, na pewno będę korzystać, zostawię sobie tutaj na biurku makijażowym, bo naprawdę świetnie mi się sprawdził i ma takie fajne, nawilżające wykończenie, co nie zdarza się często wśród właśnie korektorów. Co do pudru, różu i bronzera, to są produkty miękkie w wykończeniu. To ma swoje wady i zalety. Plusy są takie, że na pewno tego typu formuły wykończenia miękkie będą świetnie wyglądać na cerach przesuszonych bądź cerach dojrzałych, bo właśnie dodadzą takiej lekkości makijażowi i nie będą ściągać skóry dodatkowo. Jednak minusem jest to, że osoby, które mają cerę normalną, mieszaną bądź tłustą, będą się szybko wyświecać. Ja już widzę, że się dosyć mocno świecę, I to wynika właśnie z tego, że nałożyłam takie miękkie w wykończeniu produkty. Bell Hypoallergenic też ma tego typu pudry w swojej ofercie, właśnie takie miękkie, które dosyć szybko się wyświecają. I to jest podobny vibe wykończenia. Ono jest miękkie, ono jest wygładzające, ale jednocześnie jest też, tak jak widzicie, dosyć mocno i szybko wyświecające się. No i też tego typu miękkie formuły mają tendencję do podkreślania porów i ja widzę z bliska, że moje pory faktycznie, w szczególności kiedy ten puder się nieco wyświeca, są mocniej widoczne niż w przypadku utrwalenia tego typu makijażu jakimś takim bardziej um, utrwalającym, matującym pudrem. Jeśli chodzi o pomadki, to taka masełkowa konsystencja, fajnie napigmentowana i niesamowicie komfortowa na ustach, także to jest taka pomadka, zarówno jedna, jak i druga, idealna do biegania po mieście w ciągu dnia i dokładania jej, wiecie, w biegu bez lusterka nawet. Także pod tym kątem jestem zadowolona. Co do paletki BPerfect, trochę te maty są mocno sprasowane i to mnie nieco niepokoi, dlatego że może to sprawiać trudności przy szybkim budowaniu pigmentu na oku, w szczególności takiego ciemniejszego. Ja dzisiaj, tak jak widzicie, nie poszłam w jakieś super ciemne odcienie, brudne i tak dalej, bo nie pasowałoby mi to do stylizacji. Ale jednak troszeczkę musiałam się nagimnastykować z pigmentem, żeby nabrać go na pędzel i przetransferować na powiekę. I tego typu wykończenie matów kojarzy mi się nieco z cieniami z Glam Shopu, przynajmniej z niektórych palet Glam Shopowych, kiedy Glam Shop skręcał właśnie w stronę mega mocno sprasowanych cieni. Tamta formuła nie podobała mi się za bardzo. I tutaj, jeśli chodzi o BPerfect, na pewno trochę mi to pracę utrudniło, ale tak jak widzicie, pigment tych cieni jest wystarczający i zadowalający. Na plus mogę powiedzieć, że jest błysk, przynajmniej ten jeden, którego użyłam, i te, które swatchowałam, są bardzo miłe, aksamitne pod palcem, masełkowe i dzięki temu mają też mocniejszy błysk niż w poprzednich paletach. Najsłabszym ogniwem dzisiejszego testu jest ten puder ryżowy z Ecocery, jęczmienny jeszcze jak Cię mogę, chociaż jest trochę bardziej suchy niż Paese Puff Cloud. O tyle ryżowy, no niestety jest porażką, przyciemnia, zarzuca i ma jeszcze złote drobiny w środku, <laughs> bardzo duże. Jednocześnie takie dosyć mocno matowe, zasuszające wykończenie, także nic ciekawego, nic co mogłabym Wam polecić i nic czego bym użyła, czy to na sobie, czy na kimś innym właśnie w strefie pod oczami, także pod tym kątem nie jestem kompletnie zadowolona. Także to już by było wszystko, moi drodzy, na ten moment. Jest już dosyć późno, mamy godzinę prawie przed osiemnastą, jest siedemnasta pięćdziesiąt cztery, ale potrzymam ten makijaż jakoś do północy, żeby jednak kilka tych godzin pozwolić temu makijażowi popracować i przyjdę do Was z ostatecznym podsumowaniem trwałości, także do zobaczenia. Siemano kochani, wracam do Was z podsumowaniem trwałości tego makijażu. Mamy godzinę pięćdziesiąt pięć minut po północy, także to już jest naprawdę ostatnia chwila, żeby podsumować to, co zadziało się na mojej twarzy. Powiem Wam tak, Tak jak się spodziewałam, niestety ta konfiguracja produktów do twarzy sprawiła, że mam na niej pole minowe z moich porów, są bardzo mocno widoczne. I ja myślę, że zawinił tutaj puder, bo naprawdę był bardzo taki miękki w konsystencji. Coś a la pudry Bell, które są tak miękkie na twarzy, tak satynowe, że po kilku godzinach pochłania je sebum i właśnie dochodzi do czegoś takiego, że na twarzy po prostu widać każdy por. Także myślę, że ja spróbuję jeszcze tego podkładu i oczywiście korektora, bo bardzo mi się spodobały. No może powinnam kupić sobie jaśniejszy odcień. W konfiguracji ze sprawdzonym pudrem, który faktycznie utrwali mi makijaż, ale nie będzie go tak zmiękczał i nie będzie się tak wyświecać w trakcie, bo to jest fajny efekt, tak jak Wam wspomniałam, przy cerach dojrzałych, bardzo suchych. No ale u mnie to się nie sprawdza, bo robi się na twarzy pole minowe i wyglądam trochę na twarzy jak plastuś. Ogólnie makijaż utrzymał się prawie w stanie nienaruszonym, tyle że nie podoba mi się efekt, jaki mam teraz na twarzy właśnie tych bardzo mocno wyolbrzymionych porów. Nie wygląda to po prostu atrakcyjnie. Myślę, że nadal będę używać bronzera i różu. No, najwięcej zawinił tutaj z pewnością ten puder, który po prostu nie tyle utrwalał makijaż, co go po prostu bardzo mocno zmiękczał i tak jak widzieliście już właściwie bezpośrednio po jego nałożeniu on się jakby wyświecał delikatnie, bardzo mocno zmiękczał na buzi. No i już pod koniec tak naprawdę pierwszego podsumowania, tych kilka godzin temu, już miałam na twarzy te pory mocniej widoczne, a teraz jest już no, bardzo ten efekt wyolbrzymiony. Łzawiło mi trochę oko, jak montowałam, więc zdjęłam rzęsy, więc dlatego ich nie mam i dlatego mam tutaj taką dziurę w cieniowaniu, ale ogólnie te cienie utrzymały się spoko. Nie mogę tutaj narzekać. Fajna jest ta pomadka, trochę musiałam jej dołożyć przed nagraniem, bo miałam takie wyjedzone środki, ale bardzo podobają mi się te pomadki i myślę, że będę z nich korzystać po prostu tak szybko w biegu na co dzień, bo mają bardzo fajną konsystencję, bardzo przyjemną, komfortową w noszeniu. I przypomniałam sobie, moi drodzy, że tych kilka godzin temu nie podsumowałam Wam tego rozświetlacza Eveline. On niestety na tle tutaj <laughs> tego miękkiego pudru rozmył się do takiej bardzo dużej plamy już właściwie po nagraniu, bo jak nagrałam podsumowanie, mówię o rety, nie powiedziałam o rozświetlaczu i przyjrzałam się sobie i mówię, kurczę, on jest taki rozmydlony, niemal niewidoczny, właśnie zatarty, ja już właściwie go nie widzę. No i po tych kilku godzinach jest podobnie, że tak naprawdę no ten puder tak mocno jakby zmiękczył i wyświecił się na twarzy, że wszystko to jest jedną wielką plamą i właściwie nie widać granicy między rozświetlaczem a pudrem. Także ciężko mi go dzisiaj oceniać, raczej mi się podoba, ale też to nie jest, wiecie, jakiś ósmy cud świata, fajny, bardzo mocno zmielony rozświetlacz o takim perłowo-metalicznym wykończeniu, właśnie coś a la Mary Luz The Balm, z tym, że Mary Luz The Balm ma więcej w sobie właśnie takich mikrodrobinek, mocniej wybijających się właśnie w takim ostrzejszym oświetleniu, a tutaj to jest bardzo miękkie i tak bardzo też mocno jednocześnie nie wybijające się. Także to już by było wszystko, moi drodzy, na dziś. Tutaj te kłaki kocie mi latają wokół nosa, także ja już chcę zmyć makijaż, żeby móc wszystkie te pojedyncze kłaczki z mojej twarzy zdjąć, bo mnie po prostu gilgoczą. Tymczasem my widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Dajcie mi znać, co myślicie o tych produktach, czy macie podobne przemyślenia co do ich stosowania. No i cóż, widzimy się już niedługo oczywiście w kolejnym filmie. Ściskam Was bardzo serdecznie. Do zobaczenia, kochani. Pa, pa, pa!